Zobaczcie. Dobra. Yeah. Siemano, nie poddaję się, jadę znowu zobaczyć, czy z rana złapię tam ryby. Tylko wyłączę zraszacze, potem ma być słoneczko. Do bulwersujących się ludzi. Yy, jak to było? Że od no, rzęsę pozbiera i tak dalej. Człowieku, czy ty w ogóle znasz stalewiaka? Wszystko na luzie na tym kanale. A to jest po pierwsze staw, ni, znaczy niczyj. To jest w polu, gdzie jest tysiąc hektarów i nikt o to nie dba. Człowieku, ty myślisz, że ja będę tam, nie wiem, latał i rzęsy zbierał? <laughs> To się grubo mylisz. Dobra, widzimy się ponownie na stawku. No to jesteśmy już na stawku. Ja się scwaniłem i zobaczcie, ściągam rogatka. Tu jest bardzo dużo rogatka. Jakbym miał to wyczyścić ręcznie, to ja. Magnes neodymowy i heja wio banana. No. Wypłoszę rybę, ale trochę poczekam. I powinny przyjść. A nie, ponton, ja będę zbierał tu może tonami, kurde. Szaleli? Zobaczcie. Tego jest od groma. Dobra, porzucam jeszcze trochę. I testujemy. Wiecie, jak za gnoja chodziłem tu, nie? Kupę lat temu, to wystarczyło obrzympał na haczyku i brały jak wściekłe. I było tu bardzo dużo karasi i japonek. No ale widzicie, no teraz zarosło. Plus ta zaducha, co była, to pozdychało trochę ryb. No ale może coś złapiemy na płytkim gruncie, no. No właśnie, ściągałem, ale traf teraz. Teraz. O! Się coś bawi. Coś małego. Ale urośnie w rowie. <laughs> Jak się złapie, kurde. Dobra. Jest! <laughs> Patrz tak, kurde. Nowa rybka do stalewiaka. Rowu. Ale jazda. Bez trzymanki. Co, karaś, nie? Mento wody trzeba zassać. O, morda się cieszy.
Zmiana robaka. Czekamy. Nie ma siły. Telefon jest na zoomie. Jakby ktoś myślał, że ja z brzega łowię. Tak to wygląda. Koniec łowienia. Niestety aż jedna. Jedziemy ją wpuścić do rowu. Oto jedyna zdobycz, która zaraz będzie pływać z ziomkami. Może tam kiedyś jeszcze pojadę. Zobaczę. Wody cały czas tyle samo. No niestety. Nie ma jakiś ulew, susza w całym kraju. I co ja poradzę? To jest karaś, nie? Złoty karaś czy japonka? Sam nie wiem. Dobra. Cyku pyku. Buk, pyku, pyku, pyku. Piąta rybka. Tyle na tą chwilę. Trzymajcie się. Do następnego jakiegoś tam filmu.